Witam Was gorąco w smakowitych daniach i zapraszam dziś na pysznego kurczaka curry. Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Przygotowanie dania rozpoczynamy od pokrojenia wszystkich składników. Umytego i oczyszczonego kurczaka kroimy w paski. Mięso posypujemy przyprawą curry i obtaczamy z każdej strony, po czym odstawiamy na pół godziny. Obraną cebulę kroimy w piórka. Czerwoną paprykę pozbawioną gniazd nasiennych kroimy w paski. Opłukany szczypiorek z dymki drobno siekamy. Na patelni z rozgrzanym tłuszczem krótko szklimy cebulę i paprykę. Często mieszamy. Do warzyw dodajemy kurczaka i podsmażamy około 5 minut. Następnie dodajemy przeciśnięty przez praskę czosnek oraz imbir. Wszystko razem łączymy, po czym wlewamy mleko kokosowe. Wszystko gotujemy do momentu, aż mięso będzie miękkie, a warzywa nie będą rozgotowane. Danie doprawiamy do smaku słodką i ostrą papryką, solą i czarnym pieprzem. Pod koniec gotowania dodajemy posiekany szczypiorek, wszystko razem łączymy i zdejmujemy z ognia. Tak przygotowane danie podajemy z ugotowanym ryżem. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na bloga smakowitedania.com.